Ola, mam dla ciebie szybkie strzały, odpowiadamy bez zastanowienia.
Bez zastanowienia.
Bez zastanowienia. Co masz w domu, czego nigdy nie używasz?
O, <laughs> nie chcę tego mówić.
W większości rzeczy w kuchni.
Pomyślałam sobie o odkurzaczu, ale używałam, bo odkurzałam.
Zmywarkę, bo ostatnio, no dobra, użyłam jej dwa razy, ale to był szybki strzał, więc zmywarkę, bo zazwyczaj myję naczynia od razu, tak się nauczyłam.
Garnki też używałam, chociaż rzadko bardzo. Po pandemii mój Łukasz mi zabronił, <laughs> bo okazało się, że nie gotuję za dobrze.
Gąbka do mycia.
Zmywarka wchodzi w grę?
Nie, używam.
Ale jaka gąbka do mycia?
Gąbka do mycia się.
Ciała.
Tak.
Okej, myślałem, że chodziło ci o gąbkę do mycia naczyń.
Trudne pytanie. Płynu do podłóg.
Czego dawno nie robiłaś?
Dawno nie robię, dawno nie byłam na basenie.
Przyznanie, czego dawno nie robiłam, dawno nie robiłam, dawno nie robiłam, dawno nie robiłam, a... Um...
Dawno nie byłam w Los Angeles.
Yy, dawno nie jeździłam na rolkach.
Nie potargałam ci nigdy po włosach.
Co najbardziej ekstremalnego chciałabyś zrobić?
Mówiłam cały czas, że skoczyć na bungee. No, myślę, że tak, bo, ale nie wiem, czym skoczyła, ale chciałabym.
Myślę, że byłby to jakiś skok ze spadochronu. Roz, raz miałam już możliwość w Dubaju przejść się po, mm, po balkonie na sześćdziesiątym ósmym piętrze, fakt z zabezpieczeniem, e, więc to tak nie wyglądało ekstremalnie.
A może jakiś skok z spadochronem, coś takiego? Jakby chciałabym, no zobaczymy.
Skoczyć ze spadochronu.
Jakiej biżuterii nigdy w życiu nie założysz?
Myślę, że nie ma czegoś takiego.
Chyba nie ma takiej, wiesz, musi mi się podobać po prostu, ale no przede wszystkim za design. <laughs> Bym założyła oczywiście.
Chyba każdą założę. Nie ma takiej, która, która jakoś mi się bardzo nie podoba. Może jakiejś takiej typowo bardziej, nie wiem, jak takiej rockowej, w takim vibe'ie, no bo to nie, w ogóle nie jest mój styl, to bardziej pod tym względem.
Mhm.
Wcześniej bym powiedziała, że srebrnej, ale moja stylistka tak mnie potrafi dobrze ubrać, że stwierdziłam, że srebro super do mnie pasuje. Gdzie wcześniej uważałam, że do mnie, znaczy jak założę srebro, to wyglądam jak w takim, bez urazy, w takim plastiku trochę. Ale to jest kwestia dobrej stylizacji, więc Paula,
Lepsze jest dziś czy jutro?
Jutro.
Dlaczego?
Bo zawsze ja na przykład jak idę spać, to zawsze idę z takimi myślami, że co jutro będę robić, co się będzie działo, co mnie zaskoczy, więc ja zawsze jakoś tak myślę do przodu.
dziś.
Dlaczego?
No bo dziś to jest dziś. No słuchaj, teraz rozmawiamy, poznałam cię, uśmiechasz się do mnie, obok jest Paula, miło spędzam czas, a jutro to będzie jutro. Jutro będziemy jutro planować.
Jutrem się nie przejmujemy.
Oczywiście.
Jedno i drugie, bo ja dzisiaj dążę do jutra.
Myślę, że dziś, bo jeżeli myślimy o jutrze, to tak naprawdę nie żyjemy e, tą chwilą e, teraźniejszą, więc e, myślę, że jak się skupiamy na dzisiaj, to wyciskamy ten dzień jak cytryna, bo nie wiadomo, może jutro nie nadejdzie. Tak. Pesymistyczne, ale to jest prawda.
Co powinno być nielegalne?
Mm, o jest takie ciężkie tematy, bo ja to wiesz, ja jestem taka, że ja już zaraz jak filozofuję za bardzo i za głęboko wchodzę w to.
Ale to wiesz, to...
No nie, serio? No jest kilka takich rzeczy.
Oh my god. Yy...
Co powinno być zabronione? Krzyk.
Kupowanie followersów.
Nielegalne powinno być yy, na przykład pisanie, jakby, żeby ludzie pisali komuś, co, co, co może, a czego nie.
Chciałabyś znać przyszłość, czy nie?
Patrz, aż y, jesteś pierwszą osobą, która y, daje mi takie pytanie, że nie wiem, co powiedzieć.
Totalnie jestem, jestem mega y, anty wszystkim wróżkom i innym y, tego typu rzeczom. Raz się dałam namówić mojej przyjaciółce Andziaks i później przez miesiąc leżałam w łóżku i mówiłam, bo, bo y, byłam u szeptuchy i powiedziała ona, że no za bardzo nic tutaj nie widzimy, to znaczy, że umrę. A pani powiedziała, nie, że mam jakąś zaburzoną aurę i leżałam przez miesiąc i byłam tak przerażona, że nic mnie nie czeka. Minął od tego czasu rok, dużo się wydarzyło, także moim zdaniem nie ma co e, słuchać i trzeba e, słuchać tylko i wyłącznie samego siebie.
Nie, bo tak jak już trochę wracając do tamtego pytania, ja lubię mieć takie, taką niewiadomą, że coś mnie super czeka. Jakby ja jestem taka bardzo pozytywnie nastawiona do życia.
Jeśli mogłabym y, znać coś, co mogłabym odwrócić, co zrobiłoby, że tak powiem, dobrze, w sensie dowiedziałabym się o czymś złym, że kogoś może coś mhm. spotkać i mogłabym to zmienić, to tak. Ale nie chcę się sugerować y, tym, że znam przyszłość, bo zawsze się do tego dąży, a niekoniecznie to jest dobre, bo być może te drogi jeszcze inaczej by się potoczyły i może nawet lepiej.
Miałam, znaczy miałam możliwość, słuchaj, no są takie osoby jak wróżki, tak. Płaci im się troszeczkę i niby już wszystko wiemy. I no tam była taka pani, pamiętam, że przepowiedziała przyszłość, któraś tam poniekąd sprawdziła. I już, już prawie byłam, wiesz, przy decyzji, że idę, ale później stwierdziłam nie, że jak dowiem się czegoś złego, to, to mogę tego po prostu nie przetrawić.
<laughs> Dobra, super, dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.
Dzięki.